I ponownie Państwa witamy. Program Lato w Regionach dziś na żywo na antenie T V P trzy z Ustrzyk Dolnych.
A my teraz postaramy się dowiedzieć czegoś na temat młynarstwa.
Bo Ustrzyki Dolne to także takie miejsce, gdzie wiele na ten temat można się dowiedzieć. Wszystko dzięki Muzeum Młynarstwa, które od lat prowadzą pani Bożena i Janusz Łałkota. Witamy bardzo serdecznie. No to tak od początku, skąd w ogóle pomysł, pani Bożeno, żeby zająć się tym starym młynem, który tutaj sobie niszczał?
No tak prawdę mówiąc, to tak chyba z góry ta myśl przyszła mi. Stał sobie młyn trzy lata na sprzedaż, to było w dwa tysiące dziewiątym roku i w pewnym momencie postanowiłam, że kupię ten młyn, dlatego że chodzimy koło niego przez trzydzieści lat koło niego chodziłam.
Ale nie jest pani córką młynarza.
<laughs> Nie, nie jestem, ale za to mąż jest teraz fanem. Fanem młynarstwa, po prostu pochłania całą wiedzę i wszyscy pytają, czy przypadkiem nie jest synem albo wnukiem młynarza, dlatego że tak wszystko już o młynie wie.
Tu mamy taką y, namiastkę, y, prawda, tego Muzeum Młynarstwa. Powiedz, tutaj mamy żarna, tak, a już wkrótce będzie można dowiedzieć się jeszcze więcej, ponieważ zbliża się święto chleba.
Tak, żarna. Święto chleba już trzecie w młynie, bo przejęliśmy od pana Glapiaka z agroturystyki.
I nie tylko będzie można zobaczyć, jak się wypieka chleb.
Trzecie i właśnie myśmy je rozbudowali o warsztaty, bo sama degustacja to już jest bardzo dużo takich
No właśnie.
Ale bardzo przyjemna.
imprez z degustacją. Oczy, owszem, przyjemna, ale my chcemy ludziom pokazać od strony zaplecza muzeum, czyli cepowanie, odsiewanie żarna, wyrabianie ciasta i wszystkiego.
A to chyba niełatwe, bo trzeba odnaleźć takich ludzi, którzy jeszcze pamiętają, prawda, jak
Tak.
Bardzo trudno jest,
kiedyś młóciło się zboże cepami.
ale przyznam się pani szczerze, że z poprzednich świąt, które żeśmy przeprowadzali, ludzie sami się wyłaniają z tłumu. Znajduje się dziadziu, który chce pokazać wnuczce, znajduje się babcia, która chce pokazać. I
Czyli to taka rodzinna impreza,
My teraz, my teraz Państwu pokazujemy to, jak wygląda Muzeum Młynarstwa, czyli ten młyn w Ustrzykach Dolnych.
Może jeszcze opowiem o tym, o tej sobocie, gdzie zapraszamy szczególnie na sobotę o piętnastej rodziny, dlatego że ważne jest dla nas, aby dzieciaczki same dotknęły ciasta, zrobiły bułeczkę, my wkładamy ją do pieca, potem wyciągamy taką gorącą i wszyscy czekają, kiedy dostaną tę bułeczkę, a jeszcze jak dostaną do tego masło czosnkowe, to są już po prostu w niebo wzięci. I dla nas jest ważne, żeby każdy dotknął to, dotknął. Święto chleba od ziarenka.
Święto chleba od ziarenka, ale trzeba powiedzieć, że ten stary młyn, który Państwo kupili, odremontowali, odrestaurowali, on nawet udało się go uruchomić, tak?
Znaczy, myśmy go uruchomili w dwa tysiące dziewiątym roku po zakupie, ponieważ miałem świadomość, że on już nigdy więcej nie ruszy, bo pani Krupniakowa trzymała prąd do sprzedaży. Ona chciała sprzedać młyn jako młyn i chciała po prostu włączyć, uruchomić, pokazać kupującemu, że on jest sprawny.
że działa.
Tak, że działa. Więc mi, tak jak żonie przyszła myśl, żeby go kupić, kiedy nigdy w życiu nie była w młynie, ona nie miała zielonego pojęcia, co tam w środku jest, a ona go kupuje, zrobi z niego muzeum. Więc ja drugą myśl mam taką. Sfilmuję, nagram, sfotografuję wszystko to, co jest, med- medialnie przygotuję do ewentualnego multimedialnego zwiedzania. I przyznam się, że w tym roku znalazłem pana, który się tym zajmie. Już myślę, że finansowo też damy radę, że w przyszłym roku spróbujemy już, żeby ten młyn działał na zasadzie tych nowoczesnych, multimedialnych przekazów, czyli będzie hałas.
Ale to niesamowite, że młyn trzeba jako multimedia prezentować, tak?
No chcemy, żeby ludzie słyszeli ten hałas. Każdy się pyta, panie, głośno to było? No głośno było, klekot, stuki. Ja to wszystko mam nagrane, sfilmowane.
To po, posłuchajmy tego klekotu, tych stuków.
A czy... Nie no,
No to tylko zia, to tylko żarna, tak?
<laughs> To tylko żarna, ale namiastka, mówię, tego muzeum, które można przyjechać u Państwa zobaczyć.
to jest namiastka.
Ale chciałabym powiedzieć, y, dlaczego wszyscy goście jak przychodzą do nas, to nikt koło nas nie przejdzie, bo ja mówię, proszę pokręcić, bo nam potrzebna mąka, a wszyscy do chleba, ja mówię nie, bo jeszcze mamy taką bardzo fajną zupkę kisełycie na bazie kwasu z kapusty i do niej właśnie jest potrzebna ta mąka, ta pełnoziarnista, to wszystko, co po prostu tutaj zmielą, dodajemy do zupy i ta zupa jest po prostu no, inna,
Do nas idzie
Naturalne sposób.
niespotykana.
następny gość, to ja spróbuję w takim razie.
Dziękujemy.
O, uwaga.
W drugą stronę, w drugą, w przeciwnym kierunku, tak.
A, w drugą stronę i to właśnie wcale nie jest takie proste.
To nie jest takie proste.
Proszę Państwa, o.
Oj, Marcin młynarzem to chyba nie będziesz, wiesz? Ojej, jeszcze to zepsujesz.
Nie, nie jest takie proste, ale można poćwiczyć u was w młynie.
Można przyjść, można ćwiczyć. Na świeżym powietrzu stoją, na czystym powietrzu bieszczadzkim.
Za tydzień święto chleba, bardzo dziękujemy.
A razem z nami Jacek Łeszega, Bieszczadzkie Centrum Turystyki i Promocji w Ustrzykach Dolnych. Witamy. Izba Regionalna to jest też takie miejsce, gdzie no, cały czas chcecie prezentować tradycję tych terenów.
Dzień dobry Państwu, oczywiście. I teraz właśnie było, byliście Państwo w, na stoisku młynie.
W młynie.
Nawet w młynie byliśmy.
No właśnie, w młynie. I u nas są dwa muzea. I jest Muzeum Przyrodnicze Bieszczadzkiego Parku Narodowego i jest Muzeum Młynarstwa i Wsi. Ale to nasze muzeum, które powstaje, będzie zupełnie inne. To będzie muzeum z, z ekspozycjami historycznymi. Będzie mówiło również tak samo o sprawach etnografii, etnografii wsi. Natomiast skupiamy się głównie na historii te, tego regionu, ale nie tylko Ustrzyk, bo to chodzi o Bieszczady.
Słyszałam, że na przykład najstarsze buty narciarskie.
Tak, no właśnie to jest takie, taka ciekawostka, ponieważ mamy właśnie najstarsze buty, buty narciarskie oraz nie, nie tylko buty, bo są różne jeszcze takie ciekawe elementy związane z turystyką, bo my mamy właśnie stworzony dział turystyki bieszczadzkiej, sportu bieszczadzkiego. To właśnie wyróżnia nas z innych muzeów, które nie skupiały się właśnie na tym temacie. A no, pas goprowca, właśnie najstarszy pas goprowca, otrzymany właśnie od jednego z właśnie słynnych goprowców, ponadto czapka goprowska, ale tu chodzi o co, że dział turystyki bieszczadzkiej jest praktycznie nieruszony.
Pas Goprowca.
My chcemy po prostu poruszyć to i zrobić coś zupełnie innego. Ekspozycje historyczne, ale też taka współczesność, pomieszanie pewnych rzeczy. P R L, wyobraźmy sobie.
Panie Jacku, ale sto dwadzieścia metrów, tak, w tej chwili. Czy to nie jest troszeczkę za mało, żeby te wszystkie eksponaty pomieścić?
No oczywiście, już mamy dwa magazyny zapełnione i mniej więcej, mam nadzieję, za dwa lata uda nam się stworzyć muzeum, bo w tej chwili jest to izba regionalna, ale Już rozpoczynamy procedurę składania dokumentacji.
Czyli będzie muzeum.
Będzie muzeum, naprawdę obiecuję to Państwu.
Jeszcze krótko powiedzmy o karpackim jarmarku turystycznym, który trwa. Na początku całego jarmarku można właśnie Muzeum Młynarstwa zobaczyć, ale dziś tutaj park pod dębami, no mnóstwo turystów, stoisk i prezentacji.
Oczywiście, no właśnie jest to siedmiodniowy jarmark, trudna impreza, bo siedem dni to jest naprawdę wyzwanie wielkie, ale podołaliśmy temu.
Ale jak widać duże zainteresowanie.
Tak, oczywiście, zwłaszcza że to jest finał, dzisiejszy, dzisiejszy dzień, piękna pogoda, prawie pięćdziesiąt, pięćdziesięciu wystawców, fajne zespoły, które za chwilę wystąpią, ponieważ
Ładna pogoda, półmetek wakacji, podobno ogromny korek, żeby tutaj w ogóle przyjechać.
no jakoś tak się udało nam właśnie troszeczkę namieszać w naszych Bieszczadach, także jesteśmy bardzo zadowoleni właśnie z tego, że ten karpacki jarmark jest na stałe w kalendarzu imprez i tak ważnych imprez, nie tylko kulturalnych, bo to przede wszystkim turystyczna impreza.
Turystyczna, czyli chodzi o to, żeby pokazać turystom, którzy na przykład jadą w Bieszczady albo wracają, żeby się tu zatrzymali, bo warto na przykład weekend spędzić w Ustrzykach Dolnych.
Oczywiście mamy.
Albo w okolicy, bo ja myślę tutaj też, no, chociażby Ropienka, tak? My pozdrawiamy oczywiście koło gospodyń wiejskich z Ropienki.
Tak, oczywiście, ale mamy bardzo ciekawe, ciekawe informacje. Za dwa miesiące powstanie szlak naftowy, między innymi rowerowy, który będzie obejmował i Ropienkę, więc skorzystają na te panie z kół gospodyń wiejskich.
A to nie koniec, a to nie koniec, bo są też propozycje dla rodzin z dziećmi, prawda?
Tak, jest propozycja, ale to już w przyszłym roku, bo nie damy rady tego opanować w tym roku ze względu tylko czasowym. Powstaje przede wszystkim Korona Gór Ustrzyckich. To jest bardzo ciekawy projekt właśnie dla rodzin z dziećmi, czyli zdobywanie pięciu szczytów dookoła Ustrzyk Dolnych, gdzie wszyscy otrzymają właśnie takie statuetki oraz nie tylko statuetki, ale tytuł zdobywcy Korony Gór Ustrzyckich. No i jeden jeszcze bardzo ważny taki projekt, Szlak Fortyfikacji Obrony i Pomników Przeszłości. Nie chciałbym zdradzać szczegółów. Będziemy zapraszać na przyszły rok Państwa i wszystkich właśnie do odwiedzania.
Ale tych pamiątek po drugiej wojnie światowej i po pierwszej wojnie światowej jest tutaj sporo.
No przede wszystkim po pierwszej wojnie światowej bardzo dużo, zwłaszcza tutaj jakbyśmy tak popatrzyli na okoliczne wzgórza, to wszędzie są okopy. Zamierzamy to wykorzystać, ale są też i zęby smoka słynne, o których często mówiliśmy, to już pozostałości z drugiej wojny światowej. Wszystko wykorzystamy, wszystkie pomniki, aby uatrakcyjnić nasze miasto i gminę i Bieszczady.
Tak na koniec zęby smoka, które miały zatrzymać czołgi, a czołgi poszły dołem.
Oczywiście właśnie jest to taka ciekawa historia właśnie, że poszły bokiem, ale zęby smoka są.
Tak to było. Taka ciekawostka.
Ale każdy pomysł, żeby przyciągnąć to miejsce turystów, jest dobry, prawda?
Oczywiście wykorzystamy każdy element do, do, do zainteresowania turystów.
Bardzo dziękujemy, bardzo dziękujemy i zapraszamy, proszę Państwa, Ustrzyki Dolne zapraszają.
Dziękujemy.
Miejsce także z historią, polecamy na weekend, na wakacje.
Z historią i z pomysłami na przyszłość.
My kończymy program Lato w regionach. Dziś byliśmy w Ustrzykach Dolnych i widzimy się z Państwem już za tydzień. Kolejny weekend, odkrywamy kolejne wakacyjne miejsca z programem Lato w regionach na antenie T V P trzy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.